Weszliśmy do takiego punktu P T T, żeby sprawdzić sobie, jak doładować H G S-a. Musieliśmy wziąć taki numerek. Numerek, wiecie, jak się idzie na przykład kartę E K U S zrobić albo coś. Mamy numerek. A. I Michał teraz musi czekać na swój, na swoją kolejkę.
cztery, trzy, osiemnaście.
Powiem wam szczerze, że w wielu miejscach pracują, w wielu miejscach pracują tylko kobiety. I na przykład tutaj widzę same, samiutkie kobiety.
Ja sobie przygotowałem na Google Tłumaczu po prostu, że tam chciałem doładować i tak dalej i pokazuję po prostu to. Dobra, generalnie da, daliśmy, masz to, taką karteczkę dostaliśmy.
Daj mi to.
Facet to nikt nie mówi po angielsku, tak? Więc e, napisaliśmy na tłumaczu. Pan coś gadał tam po turecku, my nic nie, oczywiście nie zrozumieliśmy. Wyliczył nam na kartce, napisał, ile mamy. Mieliśmy siedemdziesiąt trzy em, e, liry. E, wyliczył, ile musimy dopłacić. Dopłaciliśmy dwieście lirów i mamy... Powinno wystarczyć na dojazd do Grecji i przejazd przez most. No, Ola wpadła w szał zakupu, więc jeszcze tutaj jakieś słodycze.
Płaciłam y, sto sześćdziesiąt cztery liry, czyli szesnaście czterdzieści.
Co ty nakupowałaś?
E, Maciek sobie wziął trzy truskaweczki. Wziął sobie trzy jakieś gówniane ciasteczka, jakieś dziwne.
I trzy ciasteczka.
A ja sobie wzięłam baklawę, e, trzy baklawki. A Maciek sobie jeszcze wziął takie dziwne ciasteczka.
No to będzie słodziutka teraz.
O, takie dziwne ciasteczka.
<laughs> Z M and M's-ami.
Nie chcesz Ola baklawy?
Jak baklawa?
Pychota. Moim zdaniem boska. Najlepsza, jaką jadłam. Nie chcesz raz spróbować?
No, dobra. Mm, dobrutka. Przechodzenie przez ulicę po turecku. Ola twierdzi, że nie wiadomo, kto na kogo to robi. <laughs> I chyba ma rację. A my przechodzimy po turecku przez ulicę. O właśnie, trochę przyspieszyliśmy, to mało po turecku było, bo Turcy idą na spokojnie i mają w dupie.
Mają w dupie, mimo że jest czerwone światło.
Łatwiej to by było, mając kartę na komunikację, ale my tej karty nie mamy, nie załatwiliśmy. Dobra.
Kartınızı alıp işleminiz yapılıyor. Lütfen bekleyiniz.
Yy, próbujemy te bilety kupić, no gdzie język zmienić?
Kart yüklemeniz gerçekleşti.
O, jest, language. Angielski tu masz. Dobra. Instant, instant, tak, ticket.
Pass ticket buy. Ja mam mówić.
I teraz co?
Musisz włożyć kredyt card albo debit card.
Dobra, to trzymaj. To...
No poczekaj, limited use ticket, zobacz. Po, przeczytaj to co.
İşleminiz yapılıyor.
Ile jest sześćdziesiąt dni.
Insert your card. No jest złożone.
Albo, no to weź, a weź tak przydotykowo.
Aha, tu muszę wybrać. Eee,
dwadzieścia trzy. No a nie więcej?
Kartınızı alan işleminiz yapılıyor. Lütfen bekleyiniz.
jeszcze raz.
No to.
Trzy pass ticket buy za osiemdziesiąt, rozumiesz?
No dobrze, no okej. Może my chcemy cztery, no ale okej. A czemu nie tutaj? No dobra. Jesteś jeszcze jedną.
Wiem.
Kartınızı alan işleminiz yapılıyor. Lütfen bekleyiniz. Kart yüklemeniz gerçekleşti.
Źle zrobiłeś, że wycofałeś.
Cancel. E, Kabatas, we have card. Okay. Uh, three. Three tickets, right? Okay.
Three person on one card?
To idź.
Kart ha, İstanbul kart.
Okej. Ale three person?
Tak, zobacz, masz dwa.
Thank you, thank you.
Idź, Maciek.
O bir basma iki tane çekiyor içine. Üç geçiyor o abi. Üç tane hakkı var ya. Bir basmaya iki tane çekiyor.
He, kart alacaksınız.
Ha?
Hadi kredi kartı bastı.
Kredi kartı.
Trzymaj. Idź, Maciek, idź.
Şey olanlar bassın ya. Üç geç olanlar bassın.
A so Kaba Kabatas fifty. fifty.
Yes.
Okay. So, no. Jest inny przewoźnik, masz pięćdziesiąt już do Kabatas tutaj.
No dobrze, ale nie mogłam tego kupić tutaj, czyli co, trzydzieści straciliśmy, tak?
No bo zostało ci dwadzieścia na tym. osiemdziesiąt, no trzydzieści. Tak.
Czyli co, byśmy mogli wrócić tylko tamtym przewodnikiem, ale to pewnie nie jest karta dla...
Tak, ale mamy kartę i teraz jak mamy karty, możemy tylko dopłacić kartą kredytową. Po wielkich bólach udało się dokupić tą kartę. Więc tak, to jest taka karta. Kupiliśmy ją za osiemdziesiąt lirów. E, sam przejazd tutaj do Kabatas to jest pięćdziesiąt lirów. Więc jak Ola weszła, przy, przy, dotknęła tą kartę, to ubyło mm, na niej pięćdziesiąt lirów. Zostało trzydzieści. Jak Maciek wchodził, to już nie starczyło i pan kazał przyłożyć kartę kredytową wtedy. I wtedy za kartę kredytową pięćdziesiąt lirów kupiliśmy Maćkowi bilet. I tak samo w drugą stronę.
Dobra, to teraz wiem... Nie, to teraz wiem, co zrobimy. Teraz, jak będziemy kupować bilet, wiemy, że tu mamy trzydzieści na karcie, więc doładujemy, spróbujemy doładować tą kartę w porcie jeszcze na tyle, ile nam trzeba, czyli na przykład na dwadzieścia jeszcze lirów tą kartę i na dwadzieścia lirów tą kartę i zobaczymy, może to tak zadziała.
No może, zobaczymy.
Bo wtedy karta będzie pełna na tyle, ile trzeba.
No.
Także, yy, no, to są nasze doświadczenia, a jak chcecie więcej, to chyba musicie poczytać, a może ja tutaj gdzieś jeszcze w opisie znajdę tą informację i tutaj w międzyczasie wam dodam. Idzie facet i herbatę, nie wiem, czy rozdaje, czy sprzedaje. Nie wiem, czy coś będzie słychać, ale generalnie płyniemy promem, ponieważ y, to jest tańsze niż płynięcie, niż jechanie samochodem i krótsze. Jazda tu samochodem to jest masakra.
Karta Istanbulkart działa na zasadzie doładowań. Można ją kupić w automatach na przystaniach, w metrze i w wielu innych punktach transportowych. My zapłaciliśmy za nią osiemdziesiąt lirów. Za każdym przejściem przez bramkę system pobiera odpowiednią opłatę z salda karty. Istanbulkart obowiązuje we wszystkich środkach transportu publicznego w Stambule. Co ważne, można jej użyć kilka razy pod rząd na tej samej bramce, płacąc także za współpasażerów. System H G S działa tylko na autostradach i mostach. To specjalna naklejka, którą kupuje się w punktach H G S lub na poczcie P T T. Trzeba ją doładować, a opłaty pobierane są automatycznie przy bramkach.
Dobra, jesteśmy w Kabatas. A właściwie Kabatasz. Ale chaos, głośno i w ogóle.
Jeszcze słońce.
Jeszcze słońce. Pip, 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 pip ciągle. Znaczy co chwilę. A teraz jak na złość nie chcą. Jeszcze nie ma zielonego. Już zobaczcie, wszyscy idą już. O, o zielone, zobaczcie, zielone. Ten facet. O, jest czerwone. On pipczy. A oni sobie przechodzą, nieważne. A ten przejechać nie może, a ma zielone. No tak jest po turecku w Istambule. Zobaczcie, co się stanie, jak pojedziecie pod prąd. Z prądem to się normalnie chowa. Ale jak pod prąd, puch i dziura. A my jesteśmy przy wieży Galata i tu są takie różnego rodzaju figurki tej wieży. Ta wieża jest jeszcze tu za drzewami. I wokół wieży Galata znowu są takie uliczki tłumnie odwiedzane przez wszystkich ludzi z knajpkami. Wieżę macie tutaj. Nie wiem, czy to widać, jak tu na balkonie są ludzie.
O, jaka kolejka na tą wieżę. Ale tu chociaż chłodno jest i wieje. Bilety na wieżę Galata trzydzieści euro. Wiecie co, weszlibyśmy jeszcze na wieżę do Pałacu Dolmabahçe, tylko to kosztuje no tutaj trzydzieści euro, tak? No czyli stuwa, powiedzmy nawet więcej, ze sto trzydzieści czterdzieści złotych to będzie sześćset. Pałac Dolmabahçe to będzie pewnie, nie wiem, no sześćset jak nic, tak? No i znowu tysiąc dwieście złotych pójdzie. No nie, to z czegoś trzeba zrezygnować.
Ale tylko wiesz, żebyśmy za długo tu czekali.
No w ogóle kolejka jest straszna. Droga i wielka kolejka. A ta wieża w ogóle została w połowie czternastego wieku przez Genuę wybudowana. Ona służyła jako latarnia morska, jako punkt obserwacyjny, jako forteca, także jako więzienie, jako jakiś tam magazyn. Miała już wiele różnego rodzaju zastosowania.
Sözlerini özlüyorum. Ayrılmak zor geliyor. Suç bende mi?
A tutaj jakiś taki kabriolet, ale chyba dla nowożeńców, bo zobaczcie, jaka pani w białej sukni, ale w chuście i w kapeluszu. No to coś jak urząd stanu cywilnego to jest chyba. A tu zobaczcie, tu druga panna młoda, a tu trzecia panna młoda. Wszystkie na biało, ale w chustach białych. A, mamy ich, a jednak ktoś się kamperem do centrum władował. D, Niemcy.
Seni seviyorum Leyla gibi. Seni seviyorum Mecnun gibi. Geri dön ruhumun eksiği. Geri dön, geri dön.
Bo czekać na karetkę w Stambule to ja bym nie chciał. A tutaj mamy stadion Besiktasu Stambuł. Chodź jeszcze. Idziemy? To chodźcie. Zielony akurat jest. A my doszliśmy jeszcze do pałacu Dolmabahçe.
Seninle hayatım hep bahardı.
To jest masakra. trzysta lirów dla lokalnych i tysiąc pięćset dla zagranicznych. No to jest przegięcie. Już wiem, dlaczego Turcja nie będzie w Unii Europejskiej, bo to by nie przeszło po prostu.
Özlüyorum. Ben İyileştirecek mi zaman bilmiyorum.
Dobra, okazało się, że tu można wejść po prostu przykładając kartę e, kredytową do e, czytnika. Ola przykłada Revolta i Jurka idzie. Właśnie y, ten. Ola, przyłożyłaś tam, otworzyłaś człowiekowi.
Nie.
Słyszysz? Tak, przyłożyłaś tam, otworzyłaś człowiekowi. Czyli tak, wniosek jest taki, że najlepiej najpierw kupić tą kartę mm, Istanbulkart i ją po prostu doładowywać, a nie tak jak my kupiliśmy takie osobne bileciki.
Tak, Stambulkart. Tak. Oto tam coś nie działa, niby płacimy osiemdziesiąt lirów, ale tylko pięćdziesiąt nam pobiera, niby trzydzieści zostało na tej karcie, bo to jest jeden bilet.
Tam... Tak.
E, bez sensu w ogóle.
Tam zostały generalnie dwa przejazdy wykorzystaliśmy, został nam jeden, na przykład na autobus możemy zużyć albo na metro.
Tak, tylko że nas już tutaj nie będzie, więc nie wiem, co możemy sobie z tymi biletami zrobić.
Tak.
A normalnie podchodziłam do tego i płaciłam kartę.
Ale taka nauczka, kupcie od razu tą kartę Istanbul i ją doładowujcie.
Tak, ale z drugiej strony, jak na przykład płyniecie tylko raz, to nie wiem, czy to się tak naprawdę jakoś, może na tej karcie Stambuł są jeszcze jakieś przejazdy od razu, jak ją kupujesz, co nie? Nie mam pojęcia, jak to jest.
No nie, jak jedziecie raz, to po prostu podejdźcie, przyłóżcie kartę kredytową do tego i wejdziecie.
Też mi się tak wydaje. Wcześniej nam facet powiedział, że nie możemy, że musimy kupić bilety w maszynie.
Tak, kupić tam ten. Ale się okazało, że można.
A co prawda to wcale bullshit wielki, bo można normalnie przyłożyć kartę i zapłacić.
Ola, one zaraz się bęcną, naprawdę, zobacz.
Tam jeszcze jeden to nie wygra. Raczej się nie będą po tyle.
No teraz wiadomo, dlaczego Erdogan chciał to zboże z Ukrainy odblokować, ponieważ każdy statek przepływa mu tu przez Bosfor i płaci mu haracz po prostu. No niby zrobili drogę dla rowerów, ale o, takie, taka sytuacja na tej drodze.
Widziałeś tutaj kogoś na rowerach?
A rowerów tu też nie widzieliśmy. Ale hulajnogi tu jeżdżą.
No, hulajnogi, bo są takie miastowe też hulajnogi. O, motory tu jeżdżą po chodnikach.
Motory to wszędzie jeżdżą.
No tak, ale rowerów, rowerów to nawet jednego nie widziałam.
No naprawdę, aż głupio czekać na zielone światło.
No chodźmy. Aha, dobra, bo jest czerwony.
Słuchajcie jeszcze, czy jest bezpiecznie. Więc generalnie jest totalnie bezpiecznie, nie? Ja mam tutaj e, portmonetkę, tu telefon, wyciągamy to, e, kamera cały czas w ręku. No nic się nie dzieje, czujemy się bardzo bezpiecznie. Zero agresywnych zachowań u ludzi. Tylko że Ola cały czas ten te- telefonu szuka, ale to znajduje zawsze generalnie.
Tak, tak, telefon znajduje się, to nie, to nie wina Turków, tylko moja własna.
Ale generalnie bezpiecznie jest.
No tak, tak, już pięć razy zdążyli mi go zabrać, bo nie trzyma się mnie ten telefon coś.
Ale nie ma agresji wśród ludzi, nawet jak coś tam stanie na pasach czy coś ten. Nie, ci ludzie nie są agresywni wobec siebie.
Nie no, no, generalnie rzecz biorąc agresja jest wszędzie i na pewno wśród nich też jest, ale nie ma takiej jawnej, takiej nienawiści, agresji, tak.
Nie takiej jak u nas, u nas by stanęła na pasach czy coś, by przeszedł, by ci w auto walnął.
Że, tak, dokładnie, dokładnie. Czasami jeszcze sam zrobi błąd i jeszcze coś, wiesz, rzuca się.
No, hipokryzja jeszcze do tego.
No.
Dobra, chodźcie tu do sklepu. Ola.
O ludzie, ale tu mamy korek na ten mostek. Największą wadą tego kempingu jest to, że brama jest ciągle zamknięta. No i niby jest dzwonek, ale tak naprawdę działa tylko i wyłącznie zadzwonienie do tego człowieka na turecki numer i poproszenie o otwarcie bramy. Bez sensu, ale generalnie kemping jest spoko, no takie drobiazgi już są praktycznie. My dojechaliśmy już na kemping Rumeli Feneri pod Stambułem. Słuchajcie. Uwaga.
Codziennie o piątej rano.
Aż się kot zaniepokoił. Nawołują na wieczorną modlitwę. Ola rozmawia z mamą, każe jej słuchać. A zobacz, jak wszystkie psy wyją. No. Słyszysz? Grubo. Ona tu znowu jest i nasłuchuje tego jej mama jej codziennie, właściwie muezina. Jej codziennie tak śpiewa tutaj. A ja się powoli zbieram. Jutro jedziemy.